Dobra, teraz chciałbym Wam pokazać wykonane przez nas ogrzewanie podłogowe, tak zwaną podłogówkę. Jak to wygląda w praktyce, jak to robimy. Tutaj mamy salon. Trzy pętle razem z kuchnią. Żadna pętla nie przekracza 100 metrów rury bieżącej. Jest tak około 80-90 na obieg. Tutaj mamy kotłownię. Ten wiatrołap, jak tutaj myśmy wchodzili. <clears throat> Małe WC. Małe stelaże, dlatego że nie zmieszczą się nam pod oknami duże. I tutaj mamy pokoje. Jeden pokój, łazienka. Tutaj mamy w centralnym miejscu rozdzielacz przygotowany pod zestaw siłowników do sterowania pomieszczeniami, do obniżania temperatur w każdym pomieszczeniu. Tutaj mamy większą sypialnię. Jest to podzielone na dwa obwody. No i jeszcze jeden pokoik. Wszystko jest zrobione tak jak należy. Rękaw dilatacyjny, podwinięta folia jest tutaj. O, można zobaczyć. Wszystko potaśmowane, dlatego że będzie robiona wylewka anhydrytowa. No i okej. Tutaj mamy zrobione odpowietrzenie do kanalizacji. Pójdzie do odpowietrznika na dachu. To jest przygotowana kotłownia. <clears throat> Podejście wody z wodociągu oraz ze studni. Pompa będzie w studni. Tutaj jest spiżarka i nie jest tam rozwijana żadna podłogówka. W kuchni zostawiony odstęp na meble. Dobra. Tak to wygląda. Aha, jeszcze ten wypust. To jest doprowadzenie powietrza do kominka. Kominek będzie przesunięty w tą stronę, żeby uzyskać więcej miejsca w salonie. Na życzenie klienta. Dobra. Tak wygląda właśnie rozwinięta podłogówka, ogrzewanie podłogowe przez nas na zwykłym styropianie, nie frezowana w podłodze, tak jak ostatnio pokazywałem. Proszę, daj subskrypcję oraz lajka i kliknij dzwoneczek. Dzięki bardzo, hej.